Upadek i odkupienie człowieka. Pytanie pierwsze. Co to jest grzech?
Każdy, kto popełnia grzech i zakon przestępuje, a grzech jest przestępstwem zakonu. Pierwszy list świętego Jana, 3 rozdział, 4 wiersz.
Pytanie drugie. Co jest początkiem pojawienia się grzechu?
Lecz każdy bywa kuszony przez własne pożądliwości, które go pociągają i nęcą. Potem, gdy pożądliwość pocznie, rodzi grzech, a gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. List świętego Jakuba, 1 rozdział, 14 i 15 wiersz.
Pytanie trzecie. Co jest ostatecznym rezultatem albo owocem grzechu?
Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć. List świętego Pawła do Rzymian, 6 rozdział, 23 wiersz.
Pytanie czwarte. Jaki szeroki jest zasięg pierwszego przestępstwa Adama?
Przeto jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak i na wszystkich ludzi śmierć przyszła, bo wszyscy zgrzeszyli. List świętego Pawła do Rzymian, 5 rozdział, 12 wiersz. W Adamie wszyscy umierają. Pierwszy list do Koryntian, 15 rozdział, 22 wiersz.
Pytanie piąte. Jaki wpływ miał grzech Adama na samą ziemię?
Przeklęta niech będzie ziemia z powodu ciebie. W mozole żywić się będziesz, z niej po wszystkie dni życia swego. Ciernie i osty rodzić ci będzie i żywić się będziesz zielem polnym. Pierwsza Księga Mojżeszowa, 3 rozdział, 17 i 18 wiersz.
Pytanie szóste. Jakie jeszcze inne przekleństwo spadło na ludzkość, tym razem jako rezultat pierwszego zabójstwa?
Wtedy rzekł Pan do Kaina: bądź więc teraz przeklęty na ziemi, która rozwarła paszczę swoją, aby przyjąć z ręki twojej krew brata twego. Gdy będziesz uprawiał rolę, nie da ci już plonu swego. Będziesz tułaczem i wędrowcem na ziemi. Pierwsza Księga Mojżeszowa, 4 rozdział, od 9 do 12 wiersza.
Pytanie siódme.
Jakie straszne decyzje stały się konsekwencją kontynuacji grzesznego życia i przestępstwa wobec Boga?
I rzekł Pan: zgładzę człowieka, którego stworzyłem z powierzchni ziemi, począwszy od człowieka. Położę kres wszelkiemu ciału, bo przez nie ziemia pełna jest nieprawości. A Noe miał 600 lat, gdy nastał potop na ziemi. W tym dniu właśnie wytrysnęły źródła wielkiej otchłani i otworzyły się upusty nieba. Pierwsza Księga Mojżeszowa, 6 rozdział, 7 i 13 wiersz. 7 rozdział, 6 i 11 wiersz.
Pytanie ósme. Co było konsekwencją dalszego przestępstwa, drogi grzechu, już po potopie?
Wtedy zstąpił Pan, aby zobaczyć miasto i wieżę, które budowali ludzie. I rzekł Pan: oto jeden lud i wszyscy mają jeden język, a to dopiero początek ich dzieła. Teraz już dla nich nic nie będzie niemożliwe, cokolwiek zamierzą uczynić. Przeto stąpmy tam i pomieszajmy im języki, aby nikt nie rozumiał języka drugiego. I rozproszył ich Pan stamtąd po całej ziemi i przestali budować miasto. Pierwsza Księga Mojżeszowa, 11 rozdział, od 5 do 8 wiersza.
Pytanie dziewiąte. Do jakiego stanu grzech doprowadził całe stworzenie?
Wiemy bowiem, że całe stworzenie wespół wzdycha i wespół boleje aż dotąd. List świętego Pawła do Rzymian, 8 rozdział, 22 wiersz.
Pytanie dziesiąte. Co tłumaczy widoczne zwlekanie Boga w jego ostatecznej rozprawie z grzechem?
Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, chociaż niektórzy uważają, że zwleka, lecz okazuje cierpliwość względem was, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. Drugi list świętego Piotra, 3 rozdział, 9 wiersz.
Pytanie 11. Jaki jest stosunek Boga do grzesznika?
Gdyż nie mam upodobania w śmierci śmiertelnika, mówi wszechmocny Pan. Nawróćcie się więc, a żyć będziecie. Ezechiel, 18 rozdział, 32 wiersz.
Pytanie 12. Czy człowiek sam może uwolnić się spod władzy grzechu?
Czy murzyn może odmienić swoją skórę, a pantera swoje pręgi? A czy wy, przywykli do złego, możecie dobrze czynić? Jeremiasz, 13 rozdział, 23 wiersz.
Pytanie 13.
Jaka jest rola woli człowieka w decydowaniu o jego życiu?
A duch i oblubienica mówią: przyjdź. A ten, kto słyszy, niech powie: przyjdź. A ten, kto pragnie, niech przychodzi, a kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota. Objawienie świętego Jana, 22 rozdział, 17 wiersz.
Pytanie 14. Jaki jest zasięg Chrystusowych cierpień za grzesznika?
Lecz On zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia, a Jego ranami jesteśmy uleczeni. Izajasz, 53 rozdział, 5 wiersz.
Pytanie 15. Dla jakiego celu pojawił się Chrystus?
A wiecie, że On się objawił, aby zgładzić grzechy, a grzechu w nim nie ma. Każdy, kto w nim mieszka, nie grzeszy. Kto popełnia grzech, z diabła jest, gdyż diabeł od początku grzeszy. A Syn Boży na to się objawił, aby zniweczyć dzieła diabelskie. Pierwszy list świętego Jana, 3 rozdział, 5, 6 i 8 wiersz.
Pytanie 16. Co było bezpośrednim celem ucieleśnienia Chrystusa?
Skoro zaś dzieci mają udział we krwi i w ciele, więc i On również miał w nich udział, aby przez śmierć zniszczyć tego, który miał władzę nad śmiercią, to jest diabła. List do Hebrajczyków, 2 rozdział, 14 wiersz.
Pytanie 17. Jaka triumfalna pieśń zaznaczy koniec panowania grzechu?
I słyszałem, jak wszelkie stworzenie, które jest w niebie i na ziemi, i pod ziemią, i w morzu, i wszystko, co w nich jest, mówiło: temu, który siedzi na tronie, i barankowi błogosławieństwo i cześć, i chwała, i moc na wieki wieków. Objawienie świętego Jana, 5 rozdział, 13 i 14 wiersz.
Pytanie 18. Kiedy i w jaki sposób usunięte zostaną efekty grzechu?
A dzień pański nadejdzie jak złodziej. Wtedy niebiosa z trzaskiem przeminą, a żywioły rozpalone stopnieją, ziemia i dzieła ludzkie na niej spłoną. Drugi list świętego Piotra, 3 rozdział, 10 wiersz.
Pytanie 19. Jak radykalne będą działania Boga?
I otrze wszelką łzę z oczu ich i śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. I nie będzie już nic przeklętego. Będzie w nim tron Boga i Baranka, a słudzy Jego służyć Mu będą. Objawienie świętego Jana, 21 rozdział, 4 wiersz i 22 rozdział, 3 wiersz.
Pytanie 20. Czy grzech i zło pojawią się ponownie?
I śmierci już nie będzie, i nie będzie już nic przeklętego tamże. Ellen White komentuje. Upadek człowieka spowodował wielki smutek w niebie. Zaraza grzechu objęła cały świat stworzony przez Boga, a jego mieszkańcy skazani zostali na nędzę i śmierć. Wszystko wskazywało na to, że dla winnych przeciwko prawu Bożemu nie ma już ratunku. Hymny pochwalne w niebie zamilkły, cały dwór niebieski pogrążył się w żałobie. Tak wielkie zniszczenie spowodował grzech. Litość dla upadłego rodzaju ludzkiego napełniła serce Syna Bożego. Przejmujące współczucie ogarnęło go na widok ogromu zła skażonego świata. Wiedziony wielką miłością, ułożył plan odkupienia ludzkości. Sprzeniewierzenie się prawu Bożemu było karane śmiercią. W całym wszechświecie On jeden tylko mógł zmazać winę popełnioną przez rodzaj ludzki. Ponieważ prawo Boże jest tak święte jak sam Bóg, jedynie istota równa Bogu mogła zażegnać ogrom klęski. Jedynie Chrystus mógł wybawić upadły rodzaj ludzki od ciążącego na nim przekleństwa i przywrócić utraconą harmonię pomiędzy niebem a ziemią. Chrystus przyjmie na siebie cały ciężar grzechu. Grzech ten był tak obmierzły Bogu, iż musiał stworzyć rozdział między Ojcem i Synem. Chrystus stąpił na samo dno nędzy, aby wybawić upadłą ludzkość. Wstawił się On za grzesznikami u Ojca, a Pan Niebios oczekiwał wyników z ogromną uwagą, jakiej nie sposób wyrazić w słowach. Długo trwała tajemnicza Rada Pokoju, na której rozstrzygano losy upadłego rodzaju ludzkiego. Plan wybawienia ułożony był przed stworzeniem świata, ponieważ napisano: pokłon oddadzą mu wszyscy mieszkańcy ziemi, których imiona nie są od założenia świata zapisane w Księdze Żywota Baranka.
Mimo to ciężko było samemu Królowi Wszechświata zezwolić swemu synowi umrzeć za grzechy rodzaju ludzkiego. Lecz Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego wydał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. O, jak wielka tajemnica odkupienia! Jak ogromną i nieskończoną jest miłość Boga dla świata, który go nie kochał. Kto może poznać głębię takiej miłości? Wieki całe będą zbawieni starali się zrozumieć wielką tajemnicę tej niepojętej miłości i będą chylili głowy w podziwie i w uwielbieniu. Bóg pojednał w Chrystusie świat ze sobą. Człowiek tak bardzo znikczemniał przez grzech, że nie mógł sam o własnej mocy pojednać się z Bogiem, który w istocie swej jest samą dobrocią i czystością. Ale Chrystus po wybawieniu ludzkości mógł udzielić swej boskiej mocy człowiekowi, dążącemu do poprawy. W ten sposób grzeszne dzieci Adama i Ewy przez pokutę i wiarę w Chrystusa mogły znowu stać się synami Bożymi.